Ja tak chcę. No to co? Wstać?
Nie!
Nie? Na siedząco?
Na siedząco.
No stara to mi pewnie będzie.
A to pierwsza książka. A, Roxy? Tak, co, kochana córeczko, życzymy Ci dużo uśmiechu, tak jak do tej pory. Dużo szczęścia, miłości, zdrowia.
Dobrego męża.
Też w przyszłości dobrego męża. <laughs> Nie, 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 nie. No i co? I spełnienia najskrytszych marzeń.
Tata co powie?
No, ja ci, córeczko, życzę na pewno nie jakiegoś męża nieogarniętego, bo na pewno tata będzie musiał przepytać trochę, tak? No, i tak jak mamusia, wszystko, żeby ci było ładnie, słodko się życie układało. Żebyś była zawsze taka piękna, radosna, jak teraz. Buzi?
Uwaga, uwaga, przychodzę do pani. Dwa słowa dla Roksany.
Dają.
Da radę?
Życzę ci, kochanie, wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, uśmiechu na twarzy. Abyś znowu mała rodzicom rosła.
Przechodzi tutaj na rączki.
Z rąk do rąk.
Ja ci życzę wszystkiego najlepszego, dużo marchewki.
Dużo marchewki.
Szczęścia i zdrowia. I wszystkiego najlepszego. Kto następny?
Dam na ręce, proszę zanieść. Trzeba zanieść, to pójdzie.
Chrupkami karmi.
Nie? A my co ci życzymy?
Co życzymy? No?
Dużo zdrówka.
Tak.
Co tam jeszcze?
Rosła zdrowo.
No. Rośnij zdrowo, kolorowo miej.
Tak. Żeby się nie spieszyła do dorosłości, bo to nie jest tak fajnie.
Minę wesołą. No, minę wesołą.
No.
I co jeszcze?
Więcej?
Żebyś była zdrowa. Tak? Będziesz zdrowa?
Żeby się słuchała rodziców.
Będziesz się słuchała. Tak. Tak, wujek całują też, całują po rączce.
Nie chcę.
No jak nie, no daję ci rączkę, żebyś ją całował.
Odpycham.
Zamówiłeś? Talerzami mama nie rzuca, bo to nie
100 lat, 100 lat księżniczko. O, wuja już męczy.
Przechodzimy dalej.
Idziemy do babci.
Teraz do babci, prababci.
Uwaga.
Roksanka, wypijemy razem do dna.
Nie będę.
100 lat niech żyje nam. Wiesz co? Matka, mam dużą torebkę.
I przechodzi dalej, przechodzi dalej.
Teraz my. Chodź, cioci.
Do cioci.
Do cioci.
A my ci życzymy, mała księżniczko, żebyś nie płakała, żebyś zawsze była uśmiechnięta. Miała dużo przyjaciół. No, wszystkiego najlepszego.
Ona się tam patrzy na Olivera, od niego tam.
O,
Twoje życzenia to nie był dobry pomysł. Oj Boże. Babci kochana, babci ukochana się. No już, no już. Żebyś zdrowa była i dobrze się uczyła. O.
Wujek.
Jeszcze Brian.
O, młody jeszcze.
A to braciszek to już Szkoda ją wymęczyła, że
Życzę ci dużo zdrowia i żebyś była szczęśliwa. I żeby się w ogóle nie zmieniła.
Madam, Madam, zobacz, zobacz. Żebyś Roksanka życie ci dziadek, żebyś zdrówko miała dużo, dużo, opa, opa. Dużo zdrówka, choroby, żeby cię omijały, bawić się dużo z dziećmi, no. Ale no. Wszystkiego najlepszego, co sobie zamarzysz tylko. Proszę.
Smoczka jej daj. Daj tyta.
To będzie oglądała, jak będzie miał 18 lat.
Tu wszyscy tutaj obracają.
No będziesz dużo, tak? Będziesz zdrowa, zdrowa, to co jest, zobacz. Pomyślności, pomyślności.
To panie teraz przyjmują.
O, chodź, gwiazda.
Uważaj na kielicha.
Dobrze, będziesz wysiedział, że na stole.
Dzień dobry.
Nie? Chodź, Dorianek.
Przepraszam. Dorian, chodź.
Ale nie ma.
Już, a oni będą wiedzieli, o co chodzi. Chodź, Dorian. To się zastanówcie, W naszym imieniu życzenia złoży dla Roksany Dorian.
No dobrze.
Dorianku, powiedz coś.
Panie Janku, czekamy na głos.
Dobra, życzymy ci wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, nie? Zdrowia, szczęścia i słodyczy. Marta z Mirkiem tobie życzy.
Daj mi
A. O, super.
A dlatego powiedzieliśmy, że Dorian nie mówi.
A. Ciocia, proszę.
Chodź, Dorianku. Trzymaj, poprawię tylko sukieneczkę.
Ale dzisiaj ma
Miejsca.
Hopa, hopa.
Od razu tylko powiem, że ja jestem twoją kuzynką, to jest mój narzeczony. Życzymy ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo słodyczy i zdrówka i szczęścia.
Kuzynka życzy.
Kuzynka życzy, dokładnie.
A ja jej narzeczony, to ja życzę znalezienia również dobrej połówki.
Żebyś miał kogoś takiego jak ja mam jego.
Tak jest, brawo.
Kto jeszcze? Czy wszyscy? Daria.
Ciocia.
A babcię Stasię czekamy.
A babcia nie chce.
Hej Roxy.
Odsuń się.
Hej.
Ja myślę, że tobie już prawie wszyscy złożyli życzenia piękne. Oj, tak.
A kuku. A co to? Jestem?
Ja myślę, że tobie już wszyscy złożyli naprawdę piękne życzenia. I myślę, że jak troszeczkę podrośniesz, to przyjdziesz do cioci, porozmawiamy i ja ci wtedy będę życzyła tego, co najlepsze. A teraz życzę ci, żebyś wychowywała się w zdrowiu i w dużej miłości od braci i od rodziców.
Moja czapka.
Tak.
To idź
Brawo, co to będzie?
Wybieranie.
A!
Ale to za chwilę, poczekam, aż wszyscy zjedzą.
Dobrze.
A co ty jej za pieniążka dałaś?
Nie mam drobniego, ja chcę drobniaka.
Ona Marta, ona weźmie do buzi, taka Kaśka.
Nie w papierku.
Do buzi weźmie.
W tym chcę. W drobniaku, nie w papierku. W drobniaku będzie bardziej ciekawie. W papierku nie weźmie.
O, jak ona
Już, jeszcze ostatnia tylko runda przed tobą i pójdziesz spać. Albo będzie wybierać jak ten Oliver na śpiocha. Tak?
Oliver spał.
Nie.
Nie chcą przyjść.
Dobrze, to niech przyjdą, bo powiedz, że chcemy wybierać. Bo Roxana chce spać.
Ale
No właśnie. No nie ma spania, lalka. A gdzie jest ptaszek? A gdzie mamy ptaszka? A gdzie ptaszki? A gdzie są ptaszki? Zobacz, co tam jest. Zobacz, jaki balonik tutaj. O, łap balona. Łap balonika tam. No, tylko balonika. A gdzie baloniki? No. Zaraz ostatnie i pójdziesz, dostaniesz mleczko, pójdziesz spać. Tak. No ja wiem, chcesz śpiać. Wymęczyli cię, tak?
Uśmiech?
Co tam jest? Co tam jest? O, takie cacy. Cacy, cacy.
Czemu Asia nie włączyłaś żadnej dyskoteki?
A właśnie nie wiem. A nie ma.
Ktoś musiał.
Bo A nie chcę cię puszczać, żebyś nie widziała.
Nie wiem.
A no tak.
Żeby ona sobie pośpiewała.
Tany, tany, rób tany, tany. Tany, tany.
Wyłączyć.
Życzenia.
Urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, baw 100 lat, 100 lat, cukier
Nie, żeby nie wziąć stolika.
Dzisiaj twoje
Lecisz, lecisz,
każdy już od rana wie. Gwiazdy ptaki
Braciszek
Przemek. Przemek.
Urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, baw 100 lat, 100 lat, cukierkowy świat, lody, balony, hurra! Wielki tort szykuje mama, gra od rana, tata dziś za ciebie sprząta, a pies
A ja nie widzę, jak ona tańczy.
100 lat, 100 lat, urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, baw 100 lat, 100 lat, cukierkowy świat, lody, balony, hurra! 100 lat, 100 lat, urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, 100 lat, 100 lat, cukierkowy świat, lody, balony, hurra! Babcia, dziadek i sąsiadka, Małgorzata sprzedawczyni, koleżanki i koledzy,
O, jak ładnie, Pola tańczy.
Urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, baw 100 lat, 100 lat, cukierkowy świat, lody, balony, hurra! 100 lat, 100 lat, urodziny masz 100 lat, 100 lat, baw się z nami, baw 100 lat, 100 lat, cukierkowy świat, lody, balony, hurra!
Uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga.
Brawo!
Uwaga.
Dawaj, czady.